Yo, siemanko, witam się z wami na kanale ITHardware w kolejnym podsumowaniu newsów na, yy, na kanale ITHardware, ale w kolejnym podsumowaniu newsów z minionego tygodnia, tak. Kurde, uwielbiam ten format, bo w końcu mogę przelecieć przez całą masę newsów, nie tak jak u siebie, że tylko jeden, dwa, max trzy, ale dużo takich ciekawych newsów z całego świata, na przykład technologicznego, oczywiście na przykład to, że Apple to naprawdę poleciało z wynikami dużo, mieli przychód w wysokości dziewięćdziesięciu miliardów dolarów. I jedna czwarta to aż usługi, co mi bardzo mocno pokazuje, że na przykład Nvidia, która jest ich bezpośrednim konkurentem w kwestii przychodów bycia jedną z największych firm świata, zbyt mało zarabia jeszcze na chwilę obecną z usług, a za dużo polega na czystym hardware'ze. W związku z tym, no, tam mogą być chwiejne te proporcje. Po prostu Nvidia ma małą dywersyfikację źródła przychód. Jak A I się będzie sprzedawało, to będą pieniądze, jak się nie będzie sprzedawało, to będzie gorzej. No a propos A I, no to Google pod budowanie swojej infrastruktury A I szkoli całą masę elektryków, bo teraz problemem, jaki będzie trapić świat właśnie rozbudowy sztucznej inteligencji, będzie głównie brak energii. To będzie masakra jakaś. Chociaż ja osobiście uważam, że ten taki potężny brak energii może doprowadzić do opracowania jakichś nowych technologii, jeżeli chodzi o wytwarzanie energii, magazynowanie i tak dalej, i tak dalej, co by pozytywnie odbiło się dla nas tak troszeczkę, bo nikt nie robi tego z myślą o ludziach, te firmy robią to z myślą o sobie i o tym, żeby jak najtaniej zarabiać. Zarabiać będą na sztucznej inteligencji, no ale zasilać będą ją realnym, yy, realną energią, więc przydałoby się, żeby ta energia była jak najtańsza. A jak jesteśmy przy cenach i taniości, to tanio już było. My, jak mawiał klasyk, jeżeli chodzi o Xboxa, Xbox podnosi ceny, podnosi ceny konsol, podnosi ceny padów, podnosi też ceny gier. E, no, nie wiem, czy nas to jakoś bardzo mocno pececiarzy dotyka. Dajcie znać, czy ktoś wśród was ma mm, Xboxa. Ja osobiście bardzo lubię Xboxa, e, chociaż nie miałem żadnej z konsol, ani PlayStation, ani Xboxa. No, kiedyś w akademiku byłem odpowiedzialny za konsolę Xbox trzysta sześćdziesiąt, to była cała moja stycz... Nie, to był One, Xbox One, przepraszam, to nie była trzysta sześćdziesiąt, to była One'ka. Tak czy inaczej, nie, trzysta sześćdziesiąt, bo z Kinectem, dobra, nieistotne. Em, tak czy inaczej, no jakoś zawsze takimi najcieplejszymi uczuciami darzyłem Xboxa ze względu być może na to, że on jest taki bardzo pecetowy. A jeżeli chodzi o same ceny gier, no to ja ostatnio się przekonałem jak zarąbisty, po-, znaczy ostatnio, już od dawna to wiedziałem, ale ostatnio się przekonałem tak dosadnie, kiedy pokazano Obliviona. Ja tak od razu zapragnąłem w niego zagrać, potem zobaczyłem, ile on kosztuje, złapałem się za głowę, a potem przypomniałem sobie, że mam przecież Game Passa na rok i miałem takie <laughs> zarąbiście. Nie, ale w ogóle sam Game Pass, że można go kupić, przejść jakąś grę i, i nie trzeba wydawać tyle pieniędzy na gry. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. No, cały czas jesteśmy przy energii i pieniądzach i Bitcoinie. Bitcoinie, którego wydobycie cały czas, y, bardzo mocno, rentowność wydobycia spa-, e, spada.
E, wydobycie powoli dobija, jakby koszty energetyczne dobijają do wartości samej waluty. No, za niedługo, wiecie, jakby wartość bitcoina nie, nie, moim zdaniem nie będzie spadać, ona w takiej szerszej, szerszym horyzoncie czasowym i tak będzie rosła ze względu na to, że on jest takim kryptozłotem, mm, więc to, że jego wy-, wydobycie będzie bardzo małe, no to to nie znaczy, że przestanie być opłacalne z czasem. No, gdzieś tam jego wartość zaraz skoczy, a trudność wydobycia znacząco się nie zwiększy, no to wtedy znowu będzie bardziej rentowne. Podobnie jak ze złotem. W czasie, mm, e, gorączek złota na świecie wydobywano masę, ma-, gigantyczne ilości złota. Teraz po prostu w niektórych kopalniach, żeby wydobyć tonę złota, to niektóre kopalnie, rentowność całej kopalni na przestrzeni, mm, kilkunastu, kilkudziesięciu lat to jest tona złota, nie? Gdzie w trakcie jakby jakiejś gorączki złota tonę to wydobywali ci traperzy na Alasce to, to w ciągu roku czy dwóch, nie? Tak oczywiście zaokrąglam. Tak samo jest z Bitcoinem. E, no, z I B M-em i ich wydawaniem pieniędzy jest, y, też łatwo, bo oni zaczęli pompować gigantyczne kwoty w, em, gospodarkę Stanów Zjednoczonych i w rozwój technologii u siebie na miejscu. I B M, który jest bardzo mocno niedoceniany z punktu widzenia nas, pececiarzy, pomimo tego, iż jest prekursorem de facto pecetów. To jest ta pierwsza gigantyczna firma, wokół której wyrosły inne. No Intel przecież wyrósł wokół tego, że tworzył, e, procesory dla I B M-u. E, on tam dos-, co prawda jakiś kontrakt dla wojska jeszcze dostał i tak dalej, ale to I B M już wtedy był duży, jak Intel dopiero powstawał. Lenovo wyrosło na I B M-ie. Cała masa firm wyrosła de facto od na I B M-ie, no bo jest to gigantyczna firma, stara jak świat zresztą, sto czternaście lat, więc firma technologiczna mająca sto czternaście lat to jest naprawdę bardzo dużo. E, no, pompują te amerykańskie firmy w swój rynek rodzimy. Zobaczymy, jak się to skończy. Samo Apple zapowiedziało wydanie pięciuset miliardów dolarów w rynek amerykański. Nie pamiętam już w jakim horyzoncie czasowym, ale to i tak są gigantyczne pieniądze. To całe Niemcy na swoje zbrojenia, które są teraz kluczową jakby częścią w Europie bardzo wielu gospodarek zaczynają być, e, przy-, ogłosili wydanie biliona euro. A tutaj pół biliona dolarów Apple wyda na jakieś swoje inwestycje, a to jest firma, nie państwo. Co prawda jedna z trzech najba-, najwyżej wycenianych na świecie. ChatGPT jest zbyt miły. Nie wiem, czy też macie takie wrażenie, że ostatnio to się zbyt empatyczny zrobił i za bardzo taki, wiecie, taki no, taki miękki, nie? No i właśnie o to chodzi, że sam Altman mówi, C E O e, czatu G P T, że, kur-, że OpenAI właściwie, że no jest taki troszeczkę teraz zbyt pierdołowaty, że przytakuje zamiast się zastanawiać, polemizować. Ja też bym wolał taki czat, który bardziej by polemizował niż przytakiwał. No a teraz już e, krótka rozrywka. Kiedyś to był stały segment podsumowania tygodnia, czyli chińscy przemytnicy, którzy przemycają elektronikę w <laughs> dziwny sposób i tym razem przemycali to w homarach. I to już było. Już kiedyś przemycali w homarach, teraz znowu starają się przemycać karty graficzne w homarach. Oczywiście pod A I, bo jest zakaz sprzedaży kart graficznych do Chin, ale z kolei Japonia zakazała sprzedaży R T X-ów serii pięć tysięcy poza Japonię. R T X-y pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt i pięćdziesiąt osiemdziesiąt jest zakaz sprzedaży turystom. W Japonii elektronika ponoć, tak słyszałem, jest bardzo tania. W związku z tym dużo osób będących w Japonii, może nie konkretnie lecących tam w tym celu, ale będących, przy okazji kupuje sobie jakąś elektronikę. No ja prawdopodobnie jakbym leciał do Japonii, to też bym to zaplanował, może bym kupił nowego Lumixa, z którego korzystam, też jakiś byłby to, byłby to ciekawy, ciekawy, że tak powiem, zakup, no chociaż drogi. Dobra, teraz już przechodzimy bezpośrednio do hardware'u. Huang, chociaż no jeszcze nie, bo tutaj Jensen do, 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 dostaje podwyżkę po raz pierwszy od dziesięciu lat. Czajcie, że dziesięć lat temu e, wartość Nvidii w ciągu ostatnich dziesięciu lat wzrosła o dwadzieścia dwa tysiące procent. I owszem, Jensen głównie swój majątek czerpie z tego, że jest właścicielem akcji Nvidii, więc teoretycznie jakieś tam dywidendy może z tego dostawać, ale to wszystko zależy jak inni akcjonariusze, nie? Więc jego majątek jest potężny, ale w akcjach, a za coś trzeba żyć, na chleb trzeba mieć, a za chleb się za gotówkę kupuje, można za akcje, no ale może niekoniecznie chce je sprzedawać. W związku z tym Jensen dostał podwyżkę po raz pierwszy od dziesięciu lat. No powiem wam szczerze, no doprowadzenie firmy do takiego stanu, takich gigantycznych zarobków zasłużył na podwyżkę chyba jak żaden inny C E O. I w sumie jego pakiet wynagrodzeń za dwa tysiące dwudziesty piąty rok wyniesie pięćdziesiąt milionów dolarów. Nieźle, chociaż sam majątek jest szacowany na prawie sto miliardów dolarów, a to ze względu właśnie na posiadane akcje. Fun fact, był taki jeden ze współzałożycieli Nvidii, notabene chyba z jakimiś polskimi korzeniami, zamierzam o tym kiedyś zrobić osobny film, który sprzedał większość swoich akcji Nvidii w, na początku lat dwutysięcznych, dwa tysiące trzy, dwa tysiące cztery, było to już w jednym z podsumowań tygodnia kiedyś. Gdyby tego nie zrobił, to miałby teraz majątek jednego z najbogatszych ludzi na świecie, w sensie byłby tam chyba top dwadzieścia najbogatszych ludzi na świecie. Być może jest przynajmniej top dwadzieścia najszczęśliwszych ludzi na świecie, bo jak to mówią, pieniądze szczęścia nie dają. Ale no, ja bym chyba sobie pluł w brodę. To jest tak jak ci ludzie, co w dwa tysiące dziewiątym roku mieli bitcoina, albo w dwa tysiące dwunastym, nie pamiętam kiedy on tam dokładnie wyszedł, i mieli tysiące tych bitcoinów i kupowali za nie chipsy i pizzę.
E, dobra, Jensen Huang z racji tego, że ma ten duży majątek taki dzięki A I, no to teraz apeluje do Stanów Zjednoczonych, głównie do Trumpa, żeby te restrykcje na A I nakładane na dystrybucję A I poza granice Stanów Zjednoczonych, no nie były takie mocne, bo zaszkodzą amerykańskiej gospodarce. Tak naprawdę chodzi mu o to, żeby te karty mógł sobie sprzedawać szeroko do wszystkich państw, a nie tylko w Stanach Zjednoczonych, bo tam nie ma tylu klientów, a Chińczycy dobrze płacą i Jensen by chciał do Chin też sprzedawać. No a trochę nie może, więc to jest problem dla niego, więc apeluję, żeby mógł, bo chce zarabiać pieniądze. Ja mu się w ogóle nie dziwię. No a propos Nvidii, teraz już przechodzimy do takiego hardware'u pecetowego, a mianowicie wypuszczają nowe sterowniki. Sterowniki pod R T X pięć tysięcy, bo kurde Nvidia poleciała z tą serią pięć tysięcy. Ja osobiście tak, mam pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, nawet dwa miałem. E, praktycznie miesiąc po premierze dostałem pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt od Zotaka na wypożyczenie. Cały czas je mam dzięki Zotak, ale jeszcze muszę zrobić z nim recenzję, więc, więc jeszcze go podtrzymam. E, I nie miałem problemów żadnych z tą kartą graficzną, ale bardzo dużo osób miało przeróżne problemy z tą kartą graficzną, z tymi kartami, całą serią pięć tysięcy. No i ostatnie sterowniki faktycznie, jak aktualizowałem, to dawno nie widziałem takiej listy poprawionych błędów, więc jak wy mieliście problemy, to zaktualizujcie, być może już te błędy zniknęły. No a e, błędem było wypuszczenie pięćdziesiąt siedemdziesiąt z dwunastu gigabajtów pamięci V RAM. No tak naprawdę to nie, ale fajny to był mostek dla tego tematu, bo następne pięćdziesiąt siedemdziesiąt, czyli superka, ma dostać już szesnaście gigabajtów pamięci V RAM, a pięćdziesiąt osiemdziesiąt Super ma dostać tego V RAMu dwadzieścia cztery giga. E, więc e, no, ciekawe byłyby to zmiany, jeżeli chodzi o wersję super tych kart graficznych. Ponoć Nvidia już nad nimi pracuje. Ja podejrzewam, że nie powinniśmy zobaczyć je szybciej niż e, pod koniec roku albo na początku przyszłego, ale chodzą plotki, że być może już nawet na Computexie pojawi, pojawią się te karty, co ja szczerze powiem wątpię, żeby coś takiego miało się pojawić. To będą karty raczej nastawione pod A I. Tak jest moja teoria, do pracy profesjonalnej, pracy z A I. Niewiele dadzą jakiegoś super boostu w grach, zwłaszcza te pięćdziesiąt osiemdziesiąt, bo pięćdziesiąt siedemdziesiąt tutaj już zdecydowanie to będzie fajny skok jakościowy, jeżeli chodzi o zarówno gry, jak i pracę profesjonalną, dlatego na tą pięćdziesiąt siedemdziesiąt to przyznam szczerze czekam, bo moim zdaniem to może być ciekawa karta. No, nieciekawy jest pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti w wersji ośmiogigabajtowej. Na P C I Express cztery zero traci dziesięć procent wydajności. Nie dość, że ma gorszą wydajność jest w wersji szesnastogigabajtowej, to jeszcze jak go wrzucicie w starszego kompa, bo on ma normalnie osiem linii P C I Express pięć zero, więc jak go wrzucicie na cztery zero, no to straci jeszcze dodatkowe dziesięć procent na wydajności, więc yy, nie róbcie tego w ogóle, raczej unikajcie tej karty, kupcie sobie szesnastogigabajtową wersję.
A a propos kart graficznych, to Intel kończy z Battle Lake'ami, z Battlemagami, chociaż ponoć na C E S-ie ma się pojawić B siedemset siedemdziesiąt, nie na C E S-ie, tylko na Computexie. Jestem ciekawy, czy tak faktycznie będzie, następne przecieki dziś o tym mówią. Oby, oby właśnie tak było. Natomiast zabierają się już ostro za Celestial, czyli X trzy, kolejną generację kart graficznych. Prawdopodobnie będą chcieli, żeby zadebiutowała ona z Panther Lake'ami, z procesorami, które pod koniec tego roku będą debiutowały w laptopach. No a prawdopodobnie gdzieś na początku przyszłego roku zobaczymy wszystkie wersje takie pecetowe, wiecie, w rozumieniu skrzynkowe. I G D D R siedem się znajdzie na tych kartach graficznych. No kurczę, B pięćset osiemdziesiąt było naprawdę udaną kartą graficzną. Mam nadzieję, że faktycznie zobaczymy za niedługo B siedemset siedemdziesiąt i że to też będzie udana karta graficzna. W związku z tym, no, trzymam kciuki, żeby Celestial siadł. Siadł i to bardzo, być może będzie to nawet jakaś alternatywa dla najnowszych kart od Nvidii i A M D, no bo nie trudno jest dogonić gdzieś tam te karty z niższego segmentu, czyli dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T, pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti, nawet pięćdziesiąt siedemdziesiąt wydaje mi się, że mogłoby tu się pokusić, żeby Intel dogonił. No, a propos doganiania, no to jak idzie doganianie serii pięć tysięcy cen M S R P? Jeżeli chodzi o pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, to słabo. Cały czas ta karta jest dużo za droga, ale jeżeli chodzi o karty pozostałe z serii pięć tysięcy, to już da się je wyrwać w cenach M S R P. Nawet widz dosłownie godzinę, dwie przed tym nagraniem napisał do mnie, żeby się pochwalić. Wysłał mi pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti kupioną w Komputroniku za trzy tysiące siedemset złotych, więc to jest już też poniżej trzy tysiące sześćset, poniżej M S R P, więc nieźle. Naprawdę nieźle te ceny, jeżeli, pozosta-, jeżeli chodzi o pozostałe modele pięć tysięcy wyglądają. No a to wspomniany przeze mnie Panther Lake wcześniej, z którym to ja mam teorię, że Intel by chciał, żeby zadebiutowały nowe Celestiale. Na razie w ramach zintegrowanej karty graficznej, ale już nowej architektury. Na razie też, e, taka nietypowa konfiguracja tego procesora powinna się pojawić, bo raz, że mamy proces osiemnaście A, czyli to, w czym Intel pokłada swoje absolutnie wszystkie nadzieje. Dwa, osiem rdzeni, cztery rdzenie P plus osiem rdzeni E i zero rdzeni L P. L P rdzenie to mają być takie super oszczędne rdzenie, które sprawią, że w końcu, jeżeli chodzi o pracę na baterii, Intel zacznie konkurować z A R M-ami czy też z Apple. Zobaczymy, czy faktycznie tak będzie. I do tego cztery rdzenie X I, czyli X I trzy, czyli wspo-, wcześniej wspomnianego przeze mnie Celestiala najnowszej generacji układów graficznych od Intela. E, w czwartym kwartale mają debiutować te procesory.
No i w sklepach mają być na początku roku dwa tysiące dwudziestego szóstego. Ciekawy jestem, jak to się potoczy i mega jestem ciekawy też tych procesorów. Ale bardziej jestem ciekawy B siedemset siedemdziesiąt, która, tak jak Wam wcześniej powiedziałem, rzekomo jest w planach, rzekomo ma zadebiutować na Computexie na Tajwanie i byłaby to dla nas naprawdę bardzo fajna informacja, jakby ta karta się pojawiła, bo ona by mogła konkurować właśnie z, z najniższymi kartami graficznymi z segmentu z serii pięć tysięcy czy R X-ami serii dziewięć tysięcy z tymi sześćdziesiątkami, sześćdziesiąt, sześćdziesiąt Ti. A Intel już pokazał B pięćset osiemdziesiąt, że jest w stanie zaoferować naprawdę ciekawą kartę graficzną. I owszem, raczej nie jest to zalecana karta graficzna do starszych układów, w sensie macie, nie wiem, szóstą, dziewiątą, dziesiątą nawet generację Intela, czy jakieś starsze Ryzeny i chcecie zmodernizować swoją kartę graficzną i kupujecie tamtego Intela, to szczerze bym odradzał, ale jak stawiacie nowy budżetowy komp od początku, czyli macie współczesny procesor, e, z obsługą Rebara i tak dalej, i tak dalej, no to już jak najbardziej jest to fajna karta do rozważenia jako taki budżetowo czy średnio budżetowy segment. E, no, a jak jesteśmy przy kartach graficznych, to oczywiście Radeony R X dziewięćdziesiąt siedemdziesiąt G R E ma mieć wyższą wydajność niż na początku oczekiwaliśmy, bo miał być na poziomie siedem tysięcy dziewięćset G R E, ale ma być od niego sześć procent mocniejszy, więc to, powiem Wam szczerze, może być ciekawa alternatywa, czy to dla pięćdziesiąt siedemdziesiąt, czy pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti. Wydaje mi się, że wydajnościowo gdzieś ta karta będzie stała w rozkroku pomiędzy tymi kartami, a cenowo zobaczymy, ale moim zdaniem może być ciekawie, chociaż pięćdziesiąt siedemdziesiąt naprawdę zaczynają dość mocno spadać. E, no wiemy też, kiedy A M D planuje premierę dziewięć dziewięćdziesiąt sześćdziesiąt X T dwudziestego pierwszego maja na targach C E S. Wie, nie na C E S, co jest z tym C E S-em? C E S jest przecież w styczniu i był już na Computexie na Tajwanie, na który no my jako IThardware, ja em, jako IThardware się wybieram, więc będą też relacje stamtąd czynione. E, teraz, e, już taka wisienka na torcie, czyli segment gamingowy. Tutaj się podziało ostatnio. W ogóle twórcy Fallouta, e, jedynki, czy to dwójki chyba nawet, e, ale tego kultowego, legendarnego Fallouta, e, z-, <laughs> skaza-, kazali swoim pracownikom skasować kopię tym, którzy się zwalniali ze studia albo zostali zwolnieni, skasować kopię tej gry, jakby cały kod źródłowy, więc pracownicy kasowali, ale firma była na tyle głupia, że sama skasowała i nie mieli żadnej kopii, żadnej kopii zapasowej, żadnej absolutnie. I dzwonili po tych byłych pracownikach i pytali, czy czasami nie złamali zakazu i jednak zostawili ten kod. No i tutaj jeden pracownik się denerwował, bo jak to tak był wściekły. Mówi, jak tak można stracić taką legendę, bo się nie zrobiło backupu, jeszcze kazali mi skasować, a ja grzecznie skasowałem. I co prawda nie mam tu tego newsa, ale gdzieś widziałem newsa, że udało się uratować ten kod, bo jeden z pracowników się nie posłuchał i nie skasował. E, I e, chyba pierwszy raz jakiś pracodawca, firma będzie szczęśliwa, że ktoś się ich nie posłuchał. E, no, a G T A sześć nie słucha się całego rynku i przesuwają premierę na dwudziestego szóstego maja dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, więc dwadzieścia sześć zero pięć dwa tysiące dwadzieścia sześć, ale moim zdaniem bardziej by pasowało dwadzieścia sześć zero sześć dwa dwa sześć. Tyle, że e, wtedy nie wydaje się gier. Gier się raczej nie wydaje w, w miesiącach wakacyjnych, bo wtedy ludzie są na wakacjach, a nie grają w gry. Więc maj to i tak jest moim zdaniem dość późno jak na premierę w tym takim wiosennym slocie premierowym. No ale niestety wpływa to bardzo negatywnie na całą branżę gier, bo branża gier sobie ostrzyła zęby na G T A sześć, bo nie wiem, ja oczywiście czekam, bo to jest najbardziej wyczekiwana gra dekady, ale to nie jest tak, bo ja na przykład czekam na inne gry bardziej, na The Elder Scrolls sześć, na Wiedźmina czwórkę, to są gry, na które dużo bardziej czekam niż na takie G T A sześć. Natomiast jakby nie patrzeć, cały świat gamingowy najbardziej czeka na tą grę. I tutaj już sobie ostrzyli zęby Xbox, PlayStation, że będą sprzedawać konsole pod boczy oczywiście tego dwudziestego szóstego maja, to tylko na konsole. Pecety to, o, to panie, to jak w dwa tysiące dwudziestym szóstym w ogóle wyjdzie na pecety, to i tak będzie dobrze. Tak czy inaczej, na razie oczywiście tylko i wyłącznie niestety na konsole. Tak czy inaczej, no... Yy, cała branża gier, ta konsolowa, pecetowa, już wszyscy chcieli robić pieniądz na sprzedaży konsol, akcesoriów i tak dalej, a tu wychodzi się, że nie, że dwa tysiące dwudziesty piąty rok muszą jeszcze przeżyć, przebiedować, przednówek, zanim ukaże się najbardziej wyczekiwana i najbardziej prawdopodobnie dochodowa gra. Nie tyle co dekady, ale moim zdaniem w historii. I ja nie wiem, czy to będzie dobra gra. To jest już zupełnie inny temat, bo to się okaże dopiero po premierze, czy ona będzie dobra, czy niedobra, ale faktem, że jest najbardziej wyceniana, że najbardziej oczekiwana i najbardziej dochodowa, to jest fakt niezaprzeczalny. Koniec, kropka. Liczby bezwzględne w ogóle to potwierdzą, jak sprzedaż wypieprzy. Co potwierdza oczekiwanie? Ilość obejrzeń trailera, który ogląda się w dobę sześćdziesiąt milionów obejrzeń. Rekordowe filmy na YouTubie. Żadne inne filmy w historii te nie robiły takich wyników, co potwierdza to rekordowe oczekiwanie. Rekordowa, rekordową sprzedaż finansową to już zobaczycie po premierze. Oczywiście teraz Wam tego nie jestem w stanie na liczbach bezwzględnych przedstawić, ale jestem pewny, że ta gra zrobi rekord absolutny wszechczasów. Może poza takimi jakimiś yy, ciekawymi grami z czasów automatów, jakimś Donkey Kongiem, Pac-Manem, to są nadal gry, które Pomimo tego, iż nam się nie kojarzą tak jednoznacznie z tym gamingiem, który my rozumiemy, to są to często do tej pory gry sprzedane w największej ilości kopii, ale raczej nie zarabiające najwięcej w historii. Wydaje mi się, że zarabiającą grą najlepiej w historii jest G T A pięć i, i mogę założyć z dozą takiego przekonania graniczącą z pewnością, że G T A sześć będzie jego, jej właściwie G T A pięć udanym sukcesorem. Dobrze, dzięki wielkie za dzisiaj. Widzimy się jutro, yy, znaczy nie, no jutro u mnie na kanale, a na IThardware to za tydzień. Miłego yy, i do zobaczenia. Cześć!